Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku wagi w czytaniu na grudzień 2020. Kochani, ostatni miesiąc roku przed nami. Zobaczmy zatem, co słychać w energiach tutaj a właśnie dla Was, właśnie na grudzień. Miłość, praca, finanse dla osób będących w związkach małżeńskich, związkach partnerskich oraz dla singli. Kochani, ja mam karty już przygotowane, przetasowane, intencja została włożona. Zanim przejdę do rozkładu, jednak jak co miesiąc pragnę Państwu przypomnieć, iż są to czytania ogólne. Nie ma absolutnie takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa, tak? Dlatego jeśli masz jakąś sytuację, masz jakiś problem, chciałabyś czy chciałbyś, tak, skonsultować to na sesji online, to ja zapraszam oczywiście na taką prywatną sesję do siebie. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska i tam poprzez Messenger możecie Państwo zostawić, wysłać mi wiadomość z potencjalnym terminem, kiedy ewentualnie moglibyśmy się na taką sesję umówić. Ja zawsze w miarę możliwości staram się Państwu jak najszybciej odpowiadać. Są to sesje online, widzimy się, słyszymy, rozmawiamy na żywo i proszę Państwa, taka sesja trwa godzinę. Ja zawsze, tak jak powiedziałam, staram się jak najszybciej odpowiadać na Państwa, na wiadomości od Państwa. Kochani, już przechodzimy do rozkładu. Grudzień 2020. Zobaczymy wagi, co u Was. Zobaczmy, co z samego przełożenia. O, jakieś nagłe, niespodziewane wydarzenia. Pokazuje się tutaj jakieś kompletne zatrzymanie ze strony jakiegoś mężczyzny lub też zatrzymanie mężczyzny. Nie wiem, czy to Ty będziesz tym mężczyzną, czy przy Tobie jakiś mężczyzna, który swoje działania w Twoim kierunku kompletnie wstrzyma, zatrzyma, tak? Tu jest kierowanie się logiką, rozumem, doświadczeniem. Zobaczymy, co te karty nam chcą tutaj pokazać. Zobaczymy w rozkładzie, jak to będzie się układało, pokazywało. Dla singli spod znaku wagi pokazuje się tutaj w ostatnim czasie, gdzieś końcówka listopada, czy też listopad, strata, żałoba, rozczarowanie w uczuciach, smutek.
Taka klęska dla Was poprzez niespełnione uczucia, tak? To jest takie, no, coś, co bardzo mocno gdzieś Was tutaj dotknęło, jakieś takie pozorne odejście. Pamiętajcie o tym, iż jest to związek, <clears throat> który można odbudować. Jest to związek, relacja, która może tutaj transformować w zupełnie innym kierunku. I w grudniu faktycznie będzie taka możliwość, tak, odbudowania tej relacji. Macie tutaj kartę kochanków, macie tutaj królową buław, czyli bardzo taka silna energia tutaj kobieca, kobieta, która błyszczy, kobieta, która przyciąga uwagę innych ludzi, tak? Natomiast pokazuje się ta relacja nawet po odbudowaniu, nawet po wejściu od nowa w tą relację, jako takie przeciążenie, przesilenie, tak? Tkwienie być może w czymś, co tak naprawdę powinno się gdzieś tutaj zakończyć jakoś tak bardzo naturalnie. Być może nie jest Wam pisane być razem, a Wy gdzieś tutaj na siłę tkwicie w sferze jakichś takich wzajemnych przyzwyczajeń do siebie. Być może nie jest to właściwy kierunek. Natomiast gdzieś tutaj na grudzień będzie możliwość ponownego odbudowania tej relacji, ponownego wejścia po raz drugi, po raz kolejny, czy też po raz kolejny właśnie w tą relację tutaj z <clears throat> kimś, z kim ta relacja tutaj uległa rozchwianiu w listopadzie. <clears throat> Tyle jeśli chodzi o single. Osoby będące w związkach małżeńskich, osoby będące w związkach partnerskich. Pokazuje się tutaj dziesiątka pentakli, czyli jakiś dobrobyt z dziedziczenia, ogólnie dobrobyt u Was, tak? Jakieś pieniądze, które gdzieś trafiają do Was z zagranicy. Być może Twój partner czy Twoja partnerka, mąż czy żona pracują gdzieś poza granicami kraju i gdzieś tutaj po prostu bardzo intensywny zastrzyk gotówki dla Was właśnie na grudzień. Także pod tym względem, <clears throat> przepraszam, pod tym względem na pewno gdzieś tutaj pod względem finansowym nie będziecie mieć w swoich związkach małżeńskich czy partnerskich problemów. Konflikty pokazują się tutaj z zupełnie innego powodu, ponieważ jeśli Ty jesteś wago kobietą, to Ty pokazujesz się tutaj wprawdzie w karcie dostatku, tak? W karcie dostatku, w dziewiątce pentakli, ale Ty w tej relacji, w tym związku tak naprawdę jesteś sama, czujesz się samotna, tak? Ty chcesz tutaj Być może właśnie to, że gdzieś Twój mąż czy Twój partner, tak, jest tutaj jakaś odległość, dzielą Was tutaj granice jakichś państw, tak, gdzieś pracuje poza granicami kraju i Ty po prostu <clears throat> jakoś jesteś tutaj bardzo osamotniona w tym wszystkim. To jest tak, jakbyście przyzwyczaili się już do osobnego życia. Ty masz tutaj gdzieś swoje <clears throat> obowiązki, dom, być może rodzinę. Fakt, że masz tutaj zagwarantowany jakiś dostatek, dostatnie życie, ale Twój mąż już gdzieś tam buduje jak gdyby, <clears throat> przepraszam, odzwyczajacie się po prostu od siebie, tak? Tutaj już jest taka, tak jakby każdy żył życiem, swoim własnym życiem dnia codziennego, tak? Bardzo mało rzeczy, coraz mniej rzeczy was tutaj łączy. Nie możecie się jak gdyby dogadać, odnaleźć we wspólnej przestrzeni po tych rozstaniach, które gdzieś ze względu na pracę tutaj Was dzielą. Pokazuje się, iż będzie tutaj w grudniu konflikt pomiędzy Wami, konflikt dotyczący drogi, którą Ty chciałabyś podążać. Pokazuje się tutaj jakaś okazja, potencjał do stabilizacji i Ty jak najbardziej w tym kierunku, właśnie Ty, tak? Chcesz coś robić, chcesz coś, być może jakąś firmę otworzyć, być może gdzieś zainwestować jakieś pieniądze. W każdym bądź razie chcesz się tutaj ewidentnie czymś zająć, zrobić coś dla siebie, zagospodarować swój czas i to niewątpliwie będzie tutaj konfliktem, będzie kością konfliktu między Tobą a Twoim mężem, czy też Twoim partnerem. Uważam, że tutaj potrzeba w ogóle jest u Was tego czasu, który spędzicie razem, świąt, Nowego Roku i w ogóle, aby ten czas tutaj poświęcić sobie przede wszystkim, tak? Poświęcić sobie, nauczyć się być, przebywać ze sobą od nowa, od nowa cieszyć się sobą i przede wszystkim od tego powinniście zacząć, tak? Gdzieś tutaj pieniądze, interesy, biznesy, wspólne pomysły, Twoje pomysły i tak dalej, i tak dalej, powinny zostać odsunięte w tym czasie, bo to nie jest dobry czas w ogóle tutaj do jakichś negocjacji, dyskusji, rozmów na taki temat. Najpierw jest potrzeba tutaj ratowania po prostu bliskości waszego związku, bo to jest bardzo dobry związek i związek, o który na pewno trzeba tutaj zawalczyć, tak? Zawalczyć o siebie nawzajem ponownie. I tego Wam, kochani, z całego serca życzę, abyście ten czas wykorzystali tutaj owocnie. Jeśli chodzi wagi o pracę, jeśli chodzi o finanse, pokazuje się tutaj jakaś praca, współpraca z kimś dla kogoś, praca bardzo ciężka, wręcz pracoholizm, tak? Natomiast za tą pracę będziecie bardzo nieodpowiednio do nakładu pracy, sił, które tutaj w to włożycie i tak dalej, wynagrodzeni. Taka energia tutaj dla wag, które podejmą właśnie gdzieś tutaj, być może to jest jakaś praca dorywcza, być może to jest dla kogoś coś na krótko. W każdym bądź razie będziecie nieodpowiednio wynagradzani. Uważajcie, w jakie tutaj układy, z kim, dla kogo tutaj wchodzicie, tak? Bo to nie mówimy tutaj o waszej stałej pracy, tylko o czymś, co będziecie robić gdzieś tutaj najprawdopodobniej około połowy grudnia, tak? Czyli jakaś możliwość dorobienia, która gdzieś nie przyniesie tutaj oczekiwanych rezultatów finansowych. Co tutaj jeszcze się pokazuje? Pokazuje się praca, współpraca z kimś dla jakiejś kobiety. Kobieta bardzo energiczna, bardzo żywiołowa, ale tutaj też jest przeciążenie, przesilenie przy tej pracy, duży wysiłek. To jest tak, jakbyście sobie chcieli tutaj po prostu, jakbyście chcieli jakąś stabilizację, tak, zbudować, uzyskać, tak, przy pracy, współpracy z tą kobietą, dla tej kobiety. Natomiast, tak jak powiedziałam, tutaj jest olbrzymi wysiłek, wysiłek taki, który nie przynosi jakichś tutaj, powiedziałabym, owoców tej pracy. Pokazuje się tutaj grudzień, zaglądam już tutaj dalej w styczeń. No i ta praca, ta współpraca po prostu nie potrwa długo. Ja myślę, że około 3 miesięcy i wy z tej pracy będziecie rezygnować, bo to są kompletna klęska taka poprzez niespełnione oczekiwania, tak? Wszystko wyglądało pięknie, zapowiadało się pięknie i tak dalej. Natomiast powiedziałabym, że to jest pełne jakieś takie wręcz wykorzystanie Was, wykorzystanie Waszego potencjału, nakładu pracy, Waszej energii, tak? Także uwaga na pracę, współpracę tutaj z jakąś kobietą, tak? Nie wiem, czy w ogóle warto marnować czas, aby tutaj swoją energię poświęcać i wkładać tutaj w tą współpracę. Teraz tak, dla osób, które są w takim konflikcie wewnętrznym, zamknęły jakiś cykl w swoim życiu, czyli na przykład albo skończyły studia, albo zakończyły jakiś etap w pracy i tak dalej i chcą iść w jakimś nowym kierunku. Pokazuje się tutaj dziewiątka mieczy, czyli nieciekawe energie, konflikty wewnętrzne w sobie, problemy ze snem, niemożliwość snu, tak? Nerwy, stres, szukam pracy, nie mam pracy, nie mogę znaleźć tej pracy i tak dalej, i tak dalej. Ostatni tydzień dosłownie grudnia będzie tutaj, albo ten tydzień dosłownie między świętami Bożego Narodzenia a Nowym Rokiem, Będzie tutaj jakąś okazją, potencjałem do stabilizacji. Coś tutaj przyjdzie, jakaś kobieta zaoferuje Wam tutaj pomoc, tak? Zaoferuje Wam pomoc, zaoferuje Wam tutaj pracę. To jest dosłownie jakiś dar od sił wyższych, tak? Dosłownie tutaj spójrzcie na tą kartę. Ręka opatrzności z chmur, tak? Wystawia na dłoni denar, tak? To jest okazja, potencjał do stabilizacji dla Was. To jest gdzieś tutaj ostatni tydzień grudnia, tak? Będzie tutaj, zaowocuje jakąś propozycją pracy, najprawdopodobniej ze strony kobiety. Także nie przejmujcie się, radujcie się i spędzajcie spokojnie święta. Wszystko tutaj dobrze się ułoży. Kochane wagi, ja Wam pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. I dziękując Wam za to spotkanie, pragnę Wam złożyć tutaj świąteczne życzenia, tak? Życzenia bożonarodzeniowe. Kochani, zdrowych, spokojnych świąt. Życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze, rodzinnych, zdrowych, uśmiechniętych świąt w towarzystwie osób, które kochacie, w towarzystwie najbliższych. Zwróćcie uwagę, czy gdzieś wokół Was nie ma ludzi samotnych, być może Twój sąsiad, sąsiadka, być może i dla takiej osoby znajdzie się miejsce przy Twoim stole, czy też w Twoim sercu, tak? Życzę Wam, kochani, szczęśliwego nowego roku, nowy 2021. Życzę Wam zdrowia, uśmiechu na co dzień, cudownych ludzi wokół siebie i powodów do radości każdego dnia. Dziękuję Wam pięknie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu.